Jedyna polska organizacja, tak można powiedzieć, która lata się nie boi i latem nie ma żadnych oporów, żeby swoje gale organizować. FEN, Paweł Jóźwiak, prezes organizacji. Kolejna gala latem, znów wasza, niebawem przed nami w Koszalinie.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. No dokładnie, kolejna gala, już czwarta edycja, Summer Edition, lata się nie boimy, wręcz przeciwnie, zawsze nam te imprezy wychodzą, także i tym razem podjęliśmy wyzwanie i odwiedzimy już czwarte kolejne miasto, na którym będziemy robić letnią edycję.
Wiem, że dzisiaj już były odwiedziny w Koszalinie, tutaj prosto z Koszalina do Warszawy przyjechałeś. Jak tam sytuacja wygląda na froncie, jeśli chodzi o przygotowania?
No zgadza się, no nie można nic lepszego zrobić niż samemu dopilnować całej organizacji. Teraz jesteśmy w ostatnim okresie intensywnego marketingu, reklamy. Byłem tam osobiście wszystko zwizytować, zobaczyć, jak to wygląda i myślę, że jesteśmy na właściwych torach, żeby był to kolejny udany weekend. Event, przepraszam.
<laughs> No właśnie, jak będzie jeszcze...
Weekend swoją drogą. Weekend.
O tym roku trochę
Weekend, event. Na jedno wychodzi, jak zwał to zwał. Ważne, żeby było udanie.
Otóż to, tym bardziej, że no, troszkę może pogoda w tym roku taka słaba, jeśli chodzi o nasze lato. Jest szansa, że może też trochę odwrócicie ten trend tak na koniec lata, że będzie troszkę ładniejsza już przy okazji również waszej imprezy tam gdzieś. A dzisiaj jak w ogóle było w Koszalinie?
No, pogoda? No, powiem szczerze, z Koszalina wyjechałem wczoraj o 12 w nocy, także od rana jestem w Warszawie.
O rany.
No wczoraj pogoda była średnia, no ale tak patrząc na to, co się dzisiaj dzieje w Warszawie, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, to nie można powiedzieć, że mamy słabe lato, bo jest gorąco i upalnie. Także mam nadzieję, że gorąco i upalnie również będzie w Koszalinie 12 sierpnia, zarówno na plaży, jak i w klatce FEN.
To gala, która przed nami, ale jeszcze może do niej wrócimy sobie na koniec. Natomiast ja wybiegnę troszkę może w przyszłość, bo wiemy, że już tam gdzieś kolejne plany są podejmowane. Zresztą wspominałeś o tym, mówiłeś o tym. Tak zapytam, zapowiedziałeś Freak Fight. Zapowiedziane jest coś takiego na gali FEN. Pamiętam, że jak kiedyś rozmawialiśmy, to mówiłeś, że nie do końca jesteś przekonany co do tego typu wydarzeń. Ja wiem, Freak Fighty teraz modne, to mi chcesz powiedzieć.
Powiem tak, no nie można być zakładnikiem własnych obietnic czy tam zapowiedzi, bo jak widać sytuacja na rynku jest dynamiczna, zmienia się i zawsze można coś powiedzieć, czego można potem żałować, także nigdy nie mów nigdy. Tak, szykujemy freak fight, no jak to nie robić freak fightu, jak to patrzę na pana redaktora, który też tu się szykuje do walki, się zastanawiam, czy ja sam nie wezmę udziału.
Ale ze mną nie chyba.
Nie no, nie ta waga, bo ja chyba w kategorii ciężkiej, ja troszkę mniejszej kategorii.
No ja 8-4.
Ja powiem tak, ja ważę 110 kilo, całe lata grałem w rugby, sporty walki nie są mi obce, także biorę jakiegoś celebrytę, wjeżdżam do klatki i robię robotę. Nie?
No ale ja to tak rzeczywiście bardziej, no nie, to zaraz będzie tutaj śmichy, że ze sportowcem. No ale z kimś to był w klatce już, tak?
No.
Próbuję ja. A tutaj kto?
Aż 14 razy, także masz bardzo doświadczonego zawodnika.
No właśnie.
Nie, ja oczywiście żartuję, no ja jestem od innych rzeczy, nie od walki w klatce, tylko od spraw organizacyjnych i tak dalej. No szykujemy freak fight, mam nadzieję, że będzie głośno i mam nadzieję, że To coś wniesie nowego do naszej organizacji, że nasi sportowcy też będą mogli przy tym troszeczkę zabłysnąć i się pokazać i że kolejnych fanów przyciągniemy na nasze gale, bo zależy nam na rozwoju i na tym, żeby coraz więcej ludzi odwiedzało nasze eventy. Także nie powiem na razie żadnych konkretów, rozmowy trwają, ale będzie się działo, będzie głośno.
Będzie głośno, będzie radośnie, jak to tak w pewnej piosence mówiono. Rozumiem, że na razie żadnych szczegółów nie poznamy tutaj, jeśli chodzi o ten Freak Fight, ale
Będzie freak fight, ale na pewno to nie będzie typowy freak fight, typowo tylko pod show, tylko będzie sportowy freak fight.
spotkałem się z małym zarzutem, również ze strony tutaj prezesa, przy okazji jakiegoś tam spotkania, że gdzieś opowiedziałem, iż organizacja FEN zatrzymała się troszeczkę w miejscu, nie idzie do przodu, nic się tam nie dzieje. Zostałem zrugany, że to wcale nieprawda, że są nowe pomysły i jakieś tam nowe koncepcje. O Freak Fightie już wiemy. Co w takim razie jeszcze przed nami, jeśli chodzi o organizację, czy jacyś nowi zawodnicy, czy jakieś nowe pomysły na to, żeby gdzieś wzbogacić tę galę.
Organizacja FEN nigdy się nie zatrzymywała i nie zamierzamy się zatrzymywać, bo mieliśmy przejściowe problemy, o których wszyscy wiedzą, ale mamy już ten etap za sobą, wyciągnęliśmy wnioski, przeprowadziliśmy odpowiednie kroki, ustabilizowaliśmy naszą organizację, ustabilizowaliśmy przede wszystkim sytuację finansową, jak i organizacyjną. Mamy już plany na wszystkie gale w tym roku, jak i w kolejnym, także terminarz mamy przyklepany do końca 2018, czyli uważam, że FEN jest jak na najlepszej teraz drodze, żeby jeszcze bardziej się rozwijać.
Wprowadziliście klatkę, na najbliższej gali będzie jedna walka w K1. Czy to oznacza, że gdzieś to K1 będzie w troszkę inny sposób teraz traktowane w FEN, czy raczej w K1 pozostanie?
Absolutnie, no przypomnijmy sobie Summer Edition sprzed 2 lat, które się odbywało w Kołobrzegu, który jest od Koszalina zaledwie 50 km oddalony. Tam też była tylko jedna walka w Formule K1 i nic to nie zmieniło, jeśli chodzi o symbiozę MMA i K1 na Fenie. Po prostu taki region, mało jest tam zawodników z kickboxingu, tam rządzą, wiadomo, berserkerzy i tam musi być gala pod MMA typowo, dlatego tak właśnie się stało.
To dopytam jeszcze o tych zawodników konkretnie. Kamil Łebkowski stał się taką troszkę teraz twarzą, taką postacią, która mocno gdzieś tam pojawia się przy okazji waszych gal, obóz, przez niego tam zajęcia prowadzone. Marcin Naruszczka znowu wraca do FEN, no z różnych powodów Marcin Naruszczka, <laughs> jak rozumiem, na wyłączność już teraz w FENie.
No Marcin <laughs> jest bardzo dobrym zawodnikiem, no wraca do Fenu. Wiedziałem, że wróci prędzej czy później, bo z Marcinem jesteśmy w bardzo dobrych relacjach, bardzo szanuję tego zawodnika, nigdy z nim się nie pokłóciłem, nie miałem z nim nigdy problemów. Jakieś tam zadry były, ale to bardziej z osobą, która wcześniej prowadziła jego karierę. Teraz, jak wiem, Marcin jest sam sternikiem i kowalem swojego losu i kariery zawodniczej. No i z tego co wiem, chce walczyć u nas i tak będzie.
A jeszcze jakiś inni zawodnicy chcą walczyć, na przykład z Nastula Okniński team byłego w organizacji FEN?
Ja powiem tylko tyle, no Marian Ziółkowski cały czas jest naszym zawodnikiem i nadal ma z nami kontrakt wyłącznościowy, że walczył w innej, mniejszej organizacji, <laughs> to za naszą zgodą. No, na jesiennej gali Marian będzie walczył u nas na Fenie, no i to grubą walkę szykujemy, jeśli wszystko dopniemy, jeśli chodzi o rywala, to myślę, że fanów czeka bardzo takie emocjonujące starcie na szczycie kategorii lekkiej w Polsce.
To tak dopytam jeszcze, bo wiem, że że tak już zresztą dostałem tutaj taką wskazówkę, że im krócej, tym lepiej, bo wtedy lepiej się ogląda. To żeby nam się dobrze oglądało, to może tak, nazwisko.
Nie chcemy zanudzać fanów, fani muszą być cały czas zainteresowani ciekawymi tematami, a nie bzdurkami.
Nie bzdurkami, dlatego na koniec jeszcze pozwolisz, że zapytam o te ciekawe tematy. To znaczy o tych zawodnikach zaczęliśmy rozmawiać. Może powiesz, może zdradzisz jeszcze, jaki ewentualnie gdzieś tam plan, jeśli chodzi o tych właśnie zawodników, czy troszkę międzynarodowo też jeszcze, bo u was zawsze było międzynarodowo, ale...
Zawsze międzynarodowo.
No więc właśnie, ale czy szukacie jeszcze gdzieś tam jakichś nazwisk? Jak to wygląda, jeśli o was chodzi?
Nie no, mamy teraz grupę zawodników, z których chcemy wyselekcjonować z 5 twarzy, którzy będą walczyli non-stop. No, takim zawodnikiem na tą chwilę stał się już Kamil Łebkowski, dołączy Andrzej Grzebyk. No zobaczymy, kto będzie taką twarzą numer 1 w 8-4, no bo nie oszukujmy się, to też jest starcie takie czołówki kategorii średniej w Polsce. Naruszczka Grzebyk to jest mega walka i ta walka wyłoni lidera w tej kategorii średniej. Postawimy jeszcze na paru innych takich sportowców z 5, co będą bić się co gala. No oprócz tego wzmacniamy to freakami, plus dobrzy zawodnicy z zagranicy i robimy swoje. Krok do przodu, do przodu, to ja powiem tak, no to już jest chyba 15. gala, w trzeci rok pod rząd robimy 5 gal w ciągu roku, czyli cały czas ten FEN się przewija w mediach, wszędzie, co 2 miesiące jest gala, także widzę, że ten brand jest coraz bardziej rozpoznawalny wśród ludzi zwykłych, nie tylko zna już środowiska, docieramy do coraz większej ilości tak zwanych Januszy, także ciężka praca jeszcze przed nami, ale widzę, że ciężka praca popłaca, bo jest coraz lepiej. Cieszę się, że w to zainwestowałem ja i moi partnerzy, wspólnicy czas i pieniądze, bo jest progres, także będzie się działo, będzie dobrze.
To wiesz co, zresztą już kończę, ale dwa pytania jeszcze pozwolisz tylko. Na koniec jedno pytanie. Tak troszeczkę gdzieś tam ten Stadion Narodowy, że to konkurencja zorganizowała, gdzieś tam trochę jest coś takiego, że fajnie byłoby też swoją jakąś taką spektakularną galę zrobić, no chociażby, nie wiem, właśnie na Stadionie Narodowym albo w jakimś takim miejscu innym, wielkim, ogromnym.
Powiem tak, tak patrzę, akurat tu po lewej ładnie, ładnie widać, to, no to patrzę, no to jest moje marzenie, żeby kiedyś udało mi się w przyszłości, żebym się doczekał, żeby na takim obiekcie zrobić.
Poczekaj, pokażemy tylko. Ja tylko pokażę, jeśli pozwolisz, tutaj szybciutko przejedziemy sobie. To będzie taki kadr na Stadion Narodowy. O, tam sobie pokażemy. To jest ten Stadion Narodowy, który chyba widzieliśmy. Zaraz zobaczę, czy widzimy ten Stadion Narodowy. Tutaj nic nie widzimy na razie. Jest Stadion Narodowy. Dobra, wracamy w takim razie do pana prezesa. Przepraszam.
Patrzę na ten stadion i wiadomo, aż się łezka wokół kręci, no bo chyba marzeniem każdego promotora jest zrobić chociaż jeden event w życiu.
Jeszcze raz poprosimy o ten stadion, bo tutaj mi troszeczkę <laughs> uciekło już teraz.
Patrzę na ten stadion, to aż łezka kręci się wokół, to wiadomo, chyba marzeniem każdego ambitnego promotora jest to, żeby chociaż jeden event w życiu zrobić na tak przepięknym i tak wielkim obiekcie. No jeśli chodzi o konkurencję, to mogę im tylko pogratulować. Świetna robota, super gala, nie miałem przyjemności być, ale oglądałem, także chapeau bas i tyle. No można od nich tylko się uczyć na tą chwilę. My chcemy się uczyć od najlepszych, wyciągamy wnioski i robimy swoje.
Czego spodziewasz się po polskiej gali UFC? To już tak na koniec. Bo tamta gala wielu osób rozczarowała i dla wielu była takim troszeczkę jakby takim pstryczkiem w nos. Spodziewali się tu nie wiadomo czego, a tymczasem no nie było to coś, co chyba aż tak porwało, jak porwać miało.
Czego się spodziewam? Na pewno spodziewam się wspaniałych, wspaniałych walk. Ta gala mnie szczególnie interesuje, bo Ergo Arena to jest zaledwie 2 km od mojego rodzinnego domu, także na pewno na tej gali będę. Mam nadzieję, że polscy fani docenią brand, jakim jest UFC, że nie będzie problemu z frekwencją, że obiekt będzie wypełniony, no i tyle, i że jak najwięcej Polaków chciałbym, żeby tam walczyło. No, liczę, że do tej karty, co jest, dołączy Daniel Omielańczuk, któremu bardzo kibicuję, oglądałem jego walkę na żywo, szkoda, że nie wygrał, liczę, że dostanie jeszcze szansę i że pokaże się w Ergo Arenie.
To teraz już naprawdę kończę. Przetasowania na polskim rynku MMA, ta ostatnia historia, która wyniknęła. No klub, który gdzieś tam był rozpoznawany, który miał swój też niezły brand. Jak ty oceniasz to, co się wydarzyło i czy to w ogóle może jakoś rzutować na przykład również na to, co będzie się działo podczas gal, na zawodników, którzy gdzieś tam przy okazji tego byli związani z Nastula Okniński Team, który już teraz nie istnieje.
Ja nie wiem, to nie jest mój problem, nie mi to oceniać, to nie jest moja sprawa. Ja się skupiam na swoich tematach, na swoich sprawach i tyle. To życzę zarówno Mirkowi, jak i Pawłowi powodzenia i tyle, co mam do powiedzenia w tej sprawie.
To co, czekamy teraz na ten najbliższy FEN w Koszalinie. Mówi, że tam rzeczywiście będzie gorąco, nie tylko, nawet jak słoneczko nie będzie świeciło.
Będzie gorąco, dobra karta, super zestawienia, powraca Pająk, Stasiak, jest kilku berserkerów, powraca Wojtek Janusz, który podobno wszystko zmienił sobie mentalnie, poprawił stójkę, Mateusz Rębecki będzie się bił, także mocna karta sportowo, no co tu dużo gadać, 3 walki w karcie, ostatnie w karcie głównej to są naprawdę fajerwerki, bo Imawow kontra Łebkowski to jest super zestawienie, widzieliśmy wszyscy, co Imawow zrobił ostatnio z Koperą, a z kolei Georga z Kopera to jest walka o numer 2 w kategorii piórkowej w naszej organizacji. No, Naruszczka, żeby wspomniałem wcześniej, także karta ciekawa, zapraszam wszystkich, bądźcie z nami, lato, w latem jest mało MMA, ale FEN zawsze wam dostarcza pełne emocje, polskie morze, dobra zabawa i naprawdę warto być z nami. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję bardzo.